Witam Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z The Evil Within. Jak się ostatnio okazało, ta gra wcale nie jest taka, jak nam się pierwotnie wydawała. Ciekawe będzie, jeśli będzie takim miszmaszem różnych horrorów survivalowych. No nic. Zobaczmy. Podejrzewam, że tutaj mogę się ulepszyć. Tak? Albo wyjść przez to lustro? Mogę też spróbować się ulepszyć. Dobra, chodźmy, ulepszymy się. To jest bardzo miła sprawa. <laughs> Najmilsza. Okej, mogę podnieść sobie zdrowie, czas sprintu, atak wręcz i zwiększyć ilość odzyskanego zdrowia po użyciu strzykawki. Mamy też broń. Aha. Celność. Mamy też zapasy. Możemy czegoś... O, tego to ja sobie nie wykupię jeszcze, co? Może najpierw pójdźmy w sprawność. Chociaż też nie wiem. Może celność broni? Bo z tym mam problem? Tak. To nie będzie zły pomysł. Au. Au. Coś jeszcze da radę, prawda? Ilość zapałek? Mogą się przydawać? I amunicję. Nie. Amunicję nie. Granaty. Dajmy sobie spokój na razie. Nie ma co wydawać dla samego wydawania. Zapiszemy jeszcze grę i wrócimy się przed lusterko. Kurna, kolejna gra, w której są lustra i w której lustra są w jakiś tam sposób ważne. To jest trochę straszne. Dobra. Przełazimy. Dobra, jakby co tu mam punkt zapisu, co? Co, idziemy dalej w las? <laughs> Chyba tak. Nie mamy innego wyjścia. Tak naprawdę. Dobrą stronę idę, nie? Tak mi się wydaje. Musimy dogonić Leslie. Lesliego właściwie. Ha. Okej. Nie mam za bardzo amunicji, żeby w to strzelić, co?
O, okej. Czyli mogę zabić przeciwnika, również podkraść się do niego. O nie. To mi nie wyszło. Okej. To ci jeszcze nic nie zrobiło. A, ła, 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 ła. Jak ja mam cię bić wręcz? Aha, dobra. Czy mogę cię zatłuc po prostu pięściami? Będzie śmiesznie. Będzie zajebiście. Super, świetnie. Chyba umarłam. Okej. Ty naprawdę sprintujesz jakąś żałosną ilość czasu. Dobra. Zdążę, prawda? Muszę zdążyć. No. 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 Dlaczego ja nie walczyłam wręcz tym nożem? No to jest pytanie. Dobra. Teraz już mi z głowy zawracać nie będziesz, co? Mogę się rozejrzeć, czy tu nie ma nic do zebrania. Szybko się spalił. Nie, chyba tu nie ma żadnych znajdźków. Okej, mogę tu wejść, albo i nie mogę. Oczywiście trzeba myśleć, żeby tu wejść. Biedny chłopak. Dobra. Akcje kontekstowe. Ciekawie. Boję się trochę tego, co tutaj nas czeka. Czy my idziemy na cmentarz? Naprawdę. To jest taki tani chwyt. Chyba nie mamy innego wyjścia. O, cześć. Podobno miałam was rozbijać. O, siemano. Gdzie tak bujacie? Muszę nacisnąć akcję, żeby się otworzyły drzwi. Okej. Niech będzie. Bardzo liniowo. Aktualnie trochę się boję tu podchodzić, albo i nie. Czy ty też jesteś zombiem?
Trochę to tak wygląda. Albo i nie.
Hey, are you guys from around here? I don't know where.
Zaraz pewnie się przetransformujesz na naszych oczach, co? What the fuck? Aha. To już wiem, skąd ten drut kolczasty. O. Fuck. Zobaczysz mnie. Prawda? Nie? Cholera, przemknięcie się obok nich będzie trudne. A mam tylko jeden nabój. Coś jeszcze jest. Do podniesienia. Jeszcze jedna butelka. Moje doświadczenia z butelkami są złe, ale może... A nuż widelec? Jak dobrze to rozegram. Okej, nie wiem, co mi to da. Nic mi to nie da, prawda? No trochę mi to da. Troszeczkę, bo już nie jestem tak na widoku tamtego misia pysia. Bo nie wiem, czy mam wejść do domu, czy mam przejść tam. To jest najgorsze. Oho. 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 Proszę, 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 wyrób się, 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 wyrób się. Tak! Super. Nie mam cię jak podpalić. Kurna. No niedobrze. Może tu będą zapałki albo coś w tym stylu. No, mamy zapałki. Ciekawe, czy zdążę tylko ich użyć.
Zobaczymy zaraz. Uff, jestem cała spięta, ale będzie ciekawie, będzie ciekawie. Czekaj, nie ruszaj się, niuniek. Chodź, spalimy cię. Żebyś mi tu nie wstał i sobie żartów nie robił. Czy tu coś więcej znajdę w tym domu? Tak się rozglądam właśnie. Nie bardzo. O. Nie wiem, czy cię podpalać. Zgaduję, że jak cię nie podpalę, to będę tego mocno żałować. Dobra. Sama jeszcze takich pułapek robić nie mogę, co? Pytanie, jak się zakraść koło tego mysia pysia, który tu chodzi. Teraz. Chociaż to już nie powinno być takie trudne, co? Bo mam bliżej. Co to jest? To wygląda jak latarnia z tego szpitala. Ten szpital był w mieście, nie na wsi. A, co tu się stało? No, mordur, proszę, proszę, tak. O Jezu. To mi poszło aktualnie niesamowicie. Płoń. Dziękuję. Jestem całym spiętym stresem. Bo zapis gry był jakiś czas temu i to jest okropne, że te zapisy są tutaj tak rzadko. Czy ja tu coś znajdę? Czy tu mnie coś zje?
I feel like I'm being pulled just looking at it.
Nie. Okej. Tylko to. Jeziora w środku nocy są straszne. Wiecie?
Widzicie, że jeziora w środku nocy są straszne? Burza. Nie widzę tu żadnych znajdziek. Jeszcze burza. Punkt kontrolny, tak. O, fuck. <laughs> Już widzę czemu. Dobrze. Będzie trzeba rozważnie, co? Tylko on tam tak stoi w świetle. Nie będzie łatwe. Czujny jest. Musiałabym odwrócić jego uwagę czymś. Ewentualnie zajść od drugiej strony. Tu jestem za daleko, żeby mnie widział. Spróbujemy się zakraść tak w takim razie. Tak w ogóle, nie spaliłam tego ciała, które było w domku. Ja wiem, że ono... Znaczy, nie mam pojęcia, co zależy od tego, czy palę te ciała. Wolę palić te ciała, które się już wcześniej ruszały. Wiem, że reszta pewnie też może wstać. Ale jakoś tak... Boję się, że będę marnować zapałki. I że potem, kiedy aktualnie ta zapałka by mi się przydała, nie będę miała możliwości jej użyć, bo jej nie będę miała przy sobie. Okej. Nie wiem, czy doszłam gdzieś, gdzie miałam. Chyba nie bardzo. Ale gdzieś zaszłam. Pewnie będę musiała jednak ich trochę potłuc. Jeśli będę chciała coś zebrać, ale dobrze, że mamy przynajmniej takie bezpieczniejsze wejście. Okej, mam kolejną strzykawkę. Dobra. Nie jest źle, nie jest źle, moi drodzy. Jestem pełna podziwu, że mi się tak udaje. Aktualnie. O Jezus! Okej, stoisz trochę blisko. Tamten, mam nadzieję, mnie nie zauważy. Już to bym... Ani tamten, ani ten, co jest tam, na początku wioski. O, bo będzie kiepsko. Będzie kiepsko. Dobra.
To mi się przyda. To też mi się przyda. Dobra. To pułapka jest jakoś tak dziwnie. Skarby. O fuck. <laughs> Jak ja mam sobie z nim poradzić? Jakoś będę musiała, co? Pochodnia może mnie zdradzać, ale może też być całkiem niezłą bronią. Ty nią bijesz, nie rzucasz. Mi się wydaje, że to jest więcej niż jeden. Oj, ty mnie widzisz. To nie było złe. To aktualnie nie było złe. Dobra. Ujejku, jejku, jejku. Spięta jestem, jak nie wiem co. Podeszłabym do tego, który jest na froncie i go po prostu zastrzeliła. Mam wrażenie, że więcej ich tu nie ma. O Jezu! Wystraszyło mnie drewno. Naprawdę. Naprawdę tak nisko upadłam. Tutaj jeszcze zajrzymy, zbierzemy, co tu jest. Amunicja. Dobrze, że sobie ją zwiększyłam. Zapałeczki. Też je sobie... Nie? Zwiększałam? Nie wiem. Dobra. Chyba podchodzimy. Trzeba go stłuc. O! O! I tak jest cudownie. Szkoda, że nie mogę ich wrzucać do ogniska po prostu. Tylko muszę rzucać zapałki. To takie niefajne. Właśnie mu coś z mózgu wyciągnęłam. Gdzie ja mam iść? Czy ja mam iść gdzieś tam? Czy może mam iść tam? <laughs> Nie jestem w stanie powiedzieć. O! Pułapki. Ha.
Takie mocno groźne te pułapki. O, fuck! To było słabe. To było bardzo słabe. Czy mi się wydaje, czy słyszę jeszcze warczenie? Aha. Tam coś chodzi. Prawie mnie zobaczyło. Świetnie. Nie mogę jeszcze chyba robić pułapek, nie? Tak mi się wydaje. Że niestety jeszcze nie. Więc muszę bardzo być ostrożna, tak przy okazji. Żeby tu w nic nie wleść. Spokojnie. Tam widzę jest zielony płyn. Czy tam żel, czy tam jak to się zwie. Będzie trzeba jednak się zająć niuniem. Czy to wystarczyło? To naprawdę wystarczyło? Cholera. Nie wierzę. Okej. Może był taki mniej skorumpowany niż cała reszta. Nie wierzę. Naprawdę ciężko mi w to uwierzyć. Dobra, pułapeczka. Rozbroimy ją sobie. Super. Tu mam iść? Tak to wygląda. Nie wiem, czy go podpalać, czy nie. Tak kusząco leżą, żeby się dać podpalić. No nic, zobaczymy. A, wiedziałam, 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 że będę tego żałować. Chyba nie oberwałam nawet jakoś tak super bardzo. Tak mi się wydaje. Huh.
Nie wiem, czy bieganie to dobry pomysł, ale... No właśnie, no właśnie. I tu się pojawia ten straszny problem związany z tym, czy podpalać ciała, które leżą, czy nie. Bo aktualnie mogą wstać i mi zrobić kuku. A mogą nie wstać. Trudne decyzje.
Good God.
O Boże.
That's right. Just keep doing what you're doing.
O nie, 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 o nie. Fuck. Ty to za bardzo biegający nie jesteś. Przeskakuj, chłopek. Roztropek. To nie tak. O matko. O matko. Czy to mnie goni dalej? <gasps> Może tak trochę ruchu?
Better get out of here.
No. No, teraz na to wpadłeś? Jezu.
God damn it!
Co zrobisz? Co zrobisz? Bohater. Ja cię podziwiam, że ty w marynarce, właściwie w kamizelce i w takich bucikach tak latasz. Jej. Tak poza tym marnujesz moją amunicję. Ha. Ha. Kolejny rozdział skończony. Tak w ogóle to jestem ciekawa, co rządzi tymi zombimi, tak? Bo czy straciły mnie z oczu i przestały mnie gonić? Z drugiej strony, jak Leslie uciekł przed tym jednym, to ten dalej walił w drzwi. Co prawda przez krótką chwilę, ale ciężko powiedzieć, czy one doszły na przykład do wniosku, że nie warto za mną iść, albo po prostu straciły mnie z wzroku i stwierdziły, że nie ma mnie już w zasięgu, więc nie mają za czym gonić. To jest zawsze, zawsze ciekawa rzecz, jeśli chodzi o zombie, moi drodzy. Ale ja zapiszę grę i będę kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo ja na razie nic nie rozumiem i nie ogarniam, co tu się dzieje i dlaczego ten kościół jest w tym miejscu, ale pewnie kościół. Dlaczego mówię ciągle kościół? Przez tą wieżę pewnie. Dlaczego ten szpital jest w tym miejscu? Ale pewnie, cóż, pewnie do niego dotrzemy.
Z czasem. W sumie wpadliśmy do wody, więc możemy tam dotrzeć niedługo. Zobaczymy. Dzięki serdeczne za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.